Rozpatrujecie moją skargę na starostę sokólskiego w związku z tym, że w piśmie, moim piśmie z dnia 1 lutego 2024 roku zadałem 13 konkretnych pytań do starosty, prawda, związanych z wyżerką radnych powiatowych tutaj na sesjach. Tutaj dotyczyła ta wyżerka, ile to kosztowało w 2023 roku, ile na przykład podatników kosztował dokładnie obiad dla radnych złożonych ze schabowych, ryby smażonej, zapiekanki ziemniaków, zestawu surówek, wody, kawy i herbaty podanych w przerwie sesji 12 stycznia 2024 roku, czy na przykład pytanie ósme było, czy ZAS w Suchowoli wystawia faktury. Także bardzo ważne za przygotowywanie posiłków na sesji. Potem kolejne bardzo ważne pytanie dziewiąte, ilu dokładnie pracowników starostwa zaangażowanych jest w przygotowanie posiłków podczas sesji, ustawienie i nakrycie stołów, ekspozycji gotowych potraw i czy te osoby mają zakres tych czynności określone w umowach o pracę, prawda? Potem 12. pytanie na przykład, to wszystko można będzie przeczytać tutaj na sesja, prawda, są te moje, jest te pismo z 1 lutego z tymi 13 pytaniami i tutaj można się zapoznać. I jest pytanie 12, kto jest odpowiedzialny na przykład za ustalenie jadłospisu na każdą sesję powiatową. 13. Dlaczego w budżecie powiatu brakuje środków na regularne utrzymanie dróg powiatowych? Dlaczego nie ma pieniędzy na zastępstwa dla nauczycieli i koła zainteresowań dla uczniów? Dlaczego brakuje środków na przykład na remont środków prowadzących do szpitala sokólskiego, a na obiady dla radnych pieniądze muszą się znaleźć. Pytanie pierwsze. Środki w jakiej wysokości były zabezpieczone w budżecie na 2023 rok na pokrycie obiadów, poczęstunków, przekąsek serwowanych dla radnych powiatowych, kierownictwu starostwa i zaproszonych gości podczas zwoływanych sesji Rady Powiatu Sokólskiego. Teraz już właśnie do początku wracam. Drugie pytanie. Z jakich środków przygotowywane były te obiady dla radnych powiatowych w 2023 roku? W jakim dziale, rozdziale budżetu na 2023 rok zapisano środki przeznaczone na obiady, poczęstunki, przekąski serwowane dla radnych powiatowych, kierownictwu starostwa i zaproszonych gości podczas sesji? Czwarte pytanie. Czy środki zabezpieczone w budżecie roku 2023 na dożywianie radnych powiatowych podczas sesji zostały wykorzystane w całości? Czy zostały przesunięte na rok 2024? Pytanie piąte. Jaka kwota była zabezpieczona na wyżej wspomniane cele w 2023 roku, a jaka kwota została wykorzystana? Szóste, ile przedsiębiorstw, jakie instytucje były lub są zaangażowane w przygotowanie posiłków dla radnych powiatowych? Siódmy, w jaki sposób starostwo rozlicza się z ZAZ-em w Suchowoli za przygotowanie dożywiania radnych na sesjach i co dzieje się z jedzeniem, które zostaje po ucztach? I słuchajcie, 14 lutego Dostałem pismo tutaj ze starostwa, podpisał się pod tym pismem z upoważnienia starosty Jerzy Białomizy, wicestarosta, odpowiedź na moje te 13 pytań. W odpowiedzi na interpelację złożoną przez pana w dniu 1 lutego 2024 roku, data wpływu 1 lutego, informuję, że zgodnie z artykułem 21 ustęp 10 ustawy o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw taki i taki, interpelacja dotyczy spraw o istotnym znaczeniu dla powiatu, powinna zawierać krótkie przedstawienie stanu faktycznego będącego jej przedmiotem oraz wynikające z niej pytania. Koniec, kropka. Prawda? I tutaj, <clears throat> no, i tutaj bardzo to pan to podyktował, tak? No pan mówi, no pana zastępca, no to właśnie nie wiem, czy to było konsultowane, prawda, z panem, jako z szefem. No, dobrze. I po prostu, słuchajcie, i teraz jest skarga. Komisja niby, słuchajcie, komisja do spraw petycji, wniosków, skarg, wniosków i petycji. Tutaj pan przewodniczący mówił, dlaczego radny Hołownia się nie zjawił na tej komisji. I jest nawet napisane, słuchajcie, tutaj w uzasadnieniu, można tą skargę tutaj wyświetlić. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji podczas posiedzenia w dniu 21 marca 2024 roku zapoznała się z wyżej wspomnianym skargą oraz dokonała oceny skargi pod względem formalnym i merytorycznym, stwierdzając, że w udzielonej w dniu 14 lutego 2024 roku odpowiedzi starosta sokólski słusznie zauważył, że zgodnie z artykułem 21 ust. 10 ustawy o samorządzie powiatowym interpelacja dotyczy spraw o istotnym znaczeniu dla powiatu, które powinno zawierać krótkie przedstawienie stanu faktycznego będącego jej przedmiotem oraz wynikające z niej pytania. Biorąc powyższe pod uwagę, należy stwierdzić bezzasadność skargi z dnia 23 lutego 2023 lutego 2024 roku radnego Jarosława Hołowni na starostę sokólskiego. I teraz tak, już konkretnie do tych zarzutów. Tutaj, panie przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, prawda, pan powiedział, że dlaczego ja nie byłem na tej komisji. Jest tutaj nawet napisane, że komisja 21 marca się odbyła. Po pierwsze, tutaj można wyświetlić sesję z marca 21, z marca. Tutaj można wyświetlić, prawda? Żadnego zawiadomienia o komisji do spraw petycji, skarg i wniosków, prawda? Nie ma. Nie, bardzo można tutaj, Nie no, proszę wyświetlić. Proszę wyświetlić. Nie, proszę wyświetlić sesja na cały marzec. Na cały marzec. Prawda? Nie, nie. No tutaj jest. No. Po drugie, na cały marzec jest tutaj co pan na sesji, które tutaj radni. No. Po drugie, żadnego pisma zawsze dostawałem, troszkę było tych skarg na starostę, zawsze, zawsze dostawałem po prostu zawiadomienie o komisji, prawda, listem poleconym. Czy też został wysłane jakieś zawiadomienie listem poleconym, tak? Tak? No, pani myśli, także proszę sprawdzić, nic nie... No, nie, no, nie, zawsze było.
Panie Jarosławie, ja wiem, że podpisywałem takie pismo.
Dobrze, potem,
Ja podpisywałem takie pismo.
dobrze, jeżeli i teraz tak, także wszystko, słuchajcie, wszystko, cisza, wszystko podpisane jest teraz, że będzie rozpatrywana teraz, prawda, na sesji. No. W porządku. No. Dobrze. I słuchajcie. Dobrze. I teraz tak, po prostu słuchajcie, jakim cudem tutaj Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, prawda, rozpatrywania do spraw skarg, wniosków i petycji właśnie uznała, że to nie jest istotne dla powiatu, o istotnym znaczeniu dla powiatu, prawda? Wszyscy mieszkańcy uważają, że to jest bardzo istotne, z jakich pieniędzy funduje się dodatkową wyżerkę darmową dla radnych, prawda? Konkretne były pytania, kiedy to było, że w 2023 roku, prawda? Już były te obiadki serwowane, potem konkretna nawet data, ile kosztował tutaj cały przedstawiony ten jadłospis z 12 stycznia 2024 roku. Także wszystko zostało, kontekst, prawda, kiedy to zostało, stan faktyczny, wszystko z tego mojego pisma to wynika, prawda? Także niemożliwe, niemożliwe. Ma pan jakieś problemy? No? Co? No. Tego. Wstyd przed ludźmi, tak? No.
Jarosławie, ale my mamy czas ograniczony, w związku z tym musi pan skrócić swoją wypowiedź.
I teraz, dobrze, i po prostu, także konkretnie to jest, słuchajcie, to, to, co zrobiła Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, zresztą słuchajcie, wszystkie skargi praktycznie, które ja rozpatrywałem, były po prostu Rzekomo bezzasadne, prawda? I nic dziwnego, że po takiej pracy przez te kilka lat, prawda, że mieszkańcy podziękowali członkom komisji skarg, wniosków i petycji. Podziękowali, prawda? Nie tego, żaden się z nich, z tych trzech członków się nie dostał, bo to jest właśnie, to jest co? To jest właśnie, no.
Panie Mirosławie, ja zwrócę uwagę, proszę nie jakichś tam epitetów nie dawać, bo nie tylko komisja skarg i wniosków nie przeszła do następnej sesji, ale inni radni też nie przeszli.
A pan Rećko, co tego, co tutaj, no, nie dawał epitetów żadnych? No,
I w związku z tym nie ma sensu opowiadać, kto wszedł, a kto nie wszedł.
Także słuchajcie, ja współczuję tym radnym, którzy podniosą rękę za tym projektem uchwały, prawda? Że skarga moja rzekomo jest bezzasadna. Także będę głosował przeciw temu projektowi uchwały, bo moja skarga jest jak najbardziej zasadna.
Dziękuję. Rozumiem.
Poruszone są w niej sprawy istotne, o istotnym znaczeniu dla powiatu.
Tak, już pan mówi.
Skarga zawiera krótkie przedstawienie stanu faktycznego będącego jej przedmiotem oraz wynikające z niej 13 pytań.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan starosta się odniesie, tak?
Obiecałem naszemu głównemu takiemu mentorowi, człowiekowi, którego bardzo szanujemy wśród naszej grupy radnych, w naszej drużynie, panu Pawłowskiemu, że po prostu nie będę, będę dyplomatą. No i cały czas dążę do tego, żeby wypełnić moją obietnicę. Ale dzisiaj się nie da, no na miłość boską, no po prostu się nie da. No. No słuchajcie, no gdzież, szanowni państwo, powaga Rady Powiatu? No zwróćcie uwagę, no gdzie my, przecież my się wszyscy tutaj przez ciebie, no po prostu tutaj najzwyczajniej w świecie kompromitujemy jako klasa samorządowa. Czy ty tego nie rozumiesz, drogi Jarku, że ty możesz sobie pozwolić na kompromitację, bo ci na niczym nie zależy, tak? Nie zależy ci na opinii publicznej, nie zależy ci na niczym. Możesz gadać każdą głupotę, ściągnąć TVN-y, pomimo tego, że wielokrotnie wypowiadałeś się negatywnie na temat tej stacji, że to nie jest stacja, która nie jest godna zaufania, nie jest wiarygodna. Wielokrotnie od ciebie słyszałem te słowa, że TVN to jest najgorszy z możliwych mediów. Wielokrotnie. A ty później schodzisz tak nisko, że nasyłasz na powiat sokólski TVN-y.
I jeszcze się wypowiadasz, chlubisz się tym, że się po prostu tak bardzo, bardzo tym wszystkim pałasz, no nie, i tak rozkoszujesz, że ty mogłeś na powiat sokólski skargę do TVN-u i oni to przyjechali, zrobili reportaż, puścili w głównych wiadomościach przed wyborami. I co? I nic. Nic ci to nie dało. Ludzie ci po prostu nie uwierzyli, nie zaufali, nie potrafiłeś zbudować list, nie potrafiłeś zbudować swojego poparcia wystarczającego, żeby się dostać do Rady Powiatu. Wiedzieliśmy już o tym przed wyborami, że się nie dostaniesz do Rady Powiatu. Mówiliśmy ci o tym. Mało tego, to ja cytuję za jednym z ludzi, którzy pisali, że po prostu nie potrafiłeś nikogo przekonać, żeby cię wziął na te listy. Prawo i Sprawiedliwość na pewno nie wyraziło zgody, pomimo tego, że jesteś jej członkiem, na to, żebyś był na listach Prawa i Sprawiedliwości. Nawet opozycja nie chciała ciebie na listach. Aż tak nisko upadłaś w tych swoich po prostu standardach związanych z właśnie realizacją swoich celów i zachowaniem. Tak nisko upadłeś, Jarek. No tak mi powiedzieli, mam to na piśmie wielokrotnie, wielokrotnie. Mam to na piśmie wprost. Nie dostałeś się i po prostu w tej chwili jeszcze obrażasz moich kolegów i to mnie najbardziej zabolało. Wspaniałych moich kolegów, których po prostu, no, których poparcie społeczne jest ogromne, ale z przyczyn naprawdę niezależnych od nich po prostu niestety nie dostali się do Rady Powiatu i tu mnie najbardziej zabolało, bo te twoje androny i te gadanie tych głupot, no to w ogóle mnie śmieszy nawet, albo już nawet nie śmieszy, tylko po prostu jest żałosne. Natomiast bo najbardziej mnie zabolało, że dotykasz moich kolegów, bo to jest naprawdę nieetyczne. Ja Państwa proszę, ta skarga jest po prostu kuriozalna. My się zajmowaliśmy w powiecie sokólskim gigantycznymi inwestycjami, historycznymi inwestycjami, a jedyne, co robił pan Hołownia, to pisał skargi albo torpedował te wszystkie inwestycje. Nigdy nie robiąc niczego konstruktywnego, niczego pozytywnego, niczego, w czym by się pozytywnie zapisał w historii Rady Powiatu Sokólskiego. Tylko dobrze, Jarku, i to ci powiedziałem, że przechodzisz do historii, że nie będziecie w Radzie Powiatu. Bez żalu, naprawdę. Do widzenia.